Ostatnio podczas grania w F C dwadzieścia cztery bardzo często narzekam na to, że zawodnicy typu Weghorst, Lewandowski czy Didier Drogba są po prostu wysocy, z tym playstylem z plusem aerial po prostu bardzo mnie niszczą, denerwują. Także w dzisiejszym odcinku wytestujemy sobie dwie takie bestie, Robert Lewandowski dziewięćdziesiąt sześć, T O T S Champions wrzucony w jakąś ewolucję, który ma playstyle z plusem, oczywiście aeriale, i również Didier Drogba, który taki playstyle z plusem ma, jest to karta dziewięćdziesiąt jeden, ale on jest fajny, zaufajcie mi. I w dzisiejszym odcinku właśnie będziemy sobie to testować. Mamy Hadziego, który ma playstyle z plusem do wrzutek, również Ashley Cole i Jeremy Frimpong, także powinno to śmigać bardzo fajnie. Dzisiaj w S B C pojawiła się karta Riquelme, który wygląda no średnio, to jest Riquelme, tak, no niby pięć na pięć, fajna playstyle, ale jedenaście składów za taką kartę, no nie, nie dałbym, naprawdę nie dałbym. No jak mam być szczery, tak szczerze nie pojawiło się dzisiaj nic ciekawego, co mógłbym wykonać, bo praktycznie w każdym tych wyzwań potrzeba Totsa, którego nie mam, także po prostu przejdźmy sobie do pierwszego spotkania i to zagramy już w FUT Champions. Dobra, zakończę sobie kwalifikacje, otworzymy sobie paczki za kwali, może jakaś fajna, ciekawa karta eventowa poleci, którą nigdy nie grałem, bo oczywiście mamy okres Futties, tak, trzeba się bawić. Zobaczmy, pierwsza paczka bez karty specjalnej, skipujemy. O, Rolfo osiemdziesiąt siedem, bardzo przyjemnie, walkout. I druga paczuszka za kwalifikację do FUT Champions, po raz kolejny złota karta, zobaczymy, czy będzie chociaż walkout. Ginter osiemdziesiąt cztery, spoko. I ostatnia paczuszka za kwalifikację bez karty specjalnej, skipujemy. Hostels osiemdziesiąt cztery, całkiem spoko poleciało. Rolfo osiemdziesiąt siedem, dwie karty osiemdziesiąt cztery przydadzą się pod przepałkę w S B C, a teraz bez zbędnego przedłużania zagrajmy sobie tymi bestiami. Oczywiście FUT Champions, zaczynamy FUT Champions, nowe nagrody. Mnie jakoś się już nie pali na to, żeby zdobywać jakieś wysokie rangi, więc po prostu bawmy się tą grą. Dobra, także zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Van der Sar na bramce, jakiś Ito dziewięćdziesiąt cztery miał bardzo dużo tempa, to widziałem. Solskjaer i Ricken na ataku. Bardzo ciekawa ekipa, jest bardzo oryginalny gościu na pewno, nie ma tutaj Puskasa, Depaya i innych. No niestety postanowił wyjść przy wyniku zero do zera, no jednak nie szanuję tego gościa. Zobaczmy skład w sumie pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. No i to już jest na przykład <laughs> bardzo typowy skład, na który gra się obecnie w F C Nowegors na ataku. Jeszcze tam jakieś karty eventowe z poprzedniego sezonu, no klasyczek. Ale my mamy również dwóch bardzo wysokich napastników, którzy mają dodatkowo ten playstyle z plusem, czyli tego Erialka. Również mają szary playstyle do główek, także to też bardzo fajnie powinno wyglądać. I teraz właśnie będziemy to testować. Wrzutka na Aitanę Bonmati. No miało to pójść na drogę, no nie będę ukrywać. Oj, Mateusz Nunes! Będzie rzut karny niepotrzebny, wślizg zrobiłem tym Fabinho. Oby nie było tutaj czerwonej kartki przypadkiem. Jest żółta, okej, no sędziowie w F C są naprawdę bardzo ciekawi.
No niestety, jeden do zera, Fabinho. Ashley Cole, wrzutka na Drogbę, no nie wygrał główki, naprawdę? To po co mu ten playstyle? O, Xhaka bardzo fajnie się z tym zabrał. Hagi! Mamy gola jeden do jednego, podbijało się to jakoś dwa razy, ale ostatecznie znalazł drogę do bramki. No i Jeremy Frimpong, wypuszczenie Didiera Drogby, zobaczmy. Drogba może jakiś power shot z tego miejsca, Casillas to obronił. Fajna próba chociaż. Dobra, mamy dwóch takich wysokich zawodników. Lewandowski nie wygrywa główki. Oj, Lewandowski odbiera piłeczkę i zobacz, bo Didier Drogba może kolejny power shot, no nie. No i no Leo Messi, mnóstwo miejsca, no ale dawaj Lewandowski, biegnij chłopie, biegnij, ile sił w nogach lewy. Mam wrażenie, że nie widział piłki trochę, <laughs> dziwnie to wyglądało. Oj, Barcola, to będzie gol, podanie do Weghorsta, ale jak ten Weghorst mnie denerwuje, nie, on jest taki zarąbisty. O, ale Messi wypuścił teraz Didiera Drogbę, lobikiem, Casillas pokonany, mamy remis dwa do dwóch, super, super. Wow, wow, ej, zajebiście to rozegrał, naprawdę nie wiedziałem, kogo mam kryć tak szczerze, nie? Taką mi tu teraz odwalił akcję, że to hit. Messi, mamy remis trzy do trzech, no zaskoczyłem rywala tym odbiorem na linii bramkowej, no nie spodziewał się tego na pewno, ale głupio to zrobił, naprawdę. No i ten Xhaka jest naprawdę bardzo przyjemny. Wrzuciłem sobie go tak, bo chciałem po prostu sobie nim zagrać, wytestować go. Muszę wam przyznać, że wysoki, ładnie odbiera i bardzo też ładnie podaje piłkę. No prawie z asystą, no Robert Lewandowski nie strzelił tego, ale myślę, że siedemdziesiąta minuta to czas, żeby wpuścić naszą broń główną, czyli Cristiano Ronaldo i Rafael Leao. Piłkarze wysocy, którzy również potrafią zagrać w powietrzu. Rafael w ostatnim odcinku naprawdę pokazał, że on w powietrzu umie grać, tak, także dajmy im szansę. Ale on dobrze klepie. Dobrze Maldini skasował tego Havertza. Nie, nie, Weghorst, oj, jeśli gol. I tak był spalony. Zobaczmy, bo pan Rafael wypuszcza Hadziego. Może Hadzi, jakaś fajna wrzutka na Ronaldo, Ronaldo. No jeszcze mu zasadził skopa w łeb. Oj, Cristiano zgranie teraz z Hadzim. Hadzi fineska, mamy bramkę cztery do trzech, oj, ten Hadzi jest wspaniały. Wydaje mi się, że gdyby wyszedł tym bramkarzem już do końca, to może udałoby mu się odebrać tą piłkę, ale nie, tego nie zrobił i Hadzi idealnie to wykończył. Co prawda nie strzeliłem w tym spotkaniu jakoś dużo goli, wykorzystując ten playstyle Ariala, bo naprawdę starałem się to robić, ale jakoś mi to nie wychodziło. No dobrych obrońców miał też rywal, nie ma co ukrywać. Ale i tak kilka fajnych bramek myślę, że padło, nie? No i Xhaka z kolejną interwencją. Kurde, fajny jest. Wytestujcie go sobie, jak go macie. Dawaj Frimpong. Nie! Bez spalonego, Weghorst. Nie rób mi tego.
cztery cztery. Strzelił mi bramkę Musiala. Ja pierdzielę, ale to spaprałem, no. Muszaka z interwencją, zobaczmy Cristiano Ronaldo, no Casillas. Zobaczmy, Jeremy Frimpong, wrzutka może jakaś na Rafaela albo na kogoś. No szkoda, że to Messi zamykał, no. No Cristiano do Rafaela, Rafael... Hadzi trafił pięć do czterech, sto dziesiąta minuta, ja się jeszcze nie cieszę, bo pewnie jeszcze mi gdzieś wpakuje jakąś bramkę ten gościu. Dawaj Ronaldo, wyprzedził go! Cristiano! Cristiano! Dobra, jeszcze. Cristiano ma oczywiście pięć gwiazdek sztuczek, zakręćmy się jakoś, Ronaldo, no Kyle Walker. Hadzi do Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Rafaela, Ra... Dawaj! O, ale ten Xhaka jest zajebisty i chyba będę sobie nim grał, bardzo fajnie mi się go używa, no zobaczymy. No i ostatecznie wygrywamy z tym ciężkim rywalem sześć do czterech, co prawda nie strzeliłem jakoś dużo bramek przy wykorzystaniu playstylu AERIAL Plus, ale ci wysocy zawodnicy myślę, że zrobili tutaj swoje. Przejdźmy sobie od razu do drugiego spotkania, bo jestem rozgrzany, jestem gotowy na kolejnego rywala. Zobaczmy skład drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Znowu Iker Casillas na bramce, no również fajna ekipa Kaka, Vini, Mbappe, Pedri, bardzo przyjemne karty. Ale to Hadzi zajebiście zrobił, dawaj Hadzi, wrzutka na Roberta, Robert Lewandowski, <laughs> oj, oj, oj. Właśnie o tym mówię, ten AERIAL, jak on wyskoczył do tego, jaka ta główka była w ogóle potężna, może w końcu. Zobaczcie, może teraz Robert wyskoczy! Właśnie o tym mówiłem, ten AERIAL z plusem i szare, potężne główki, to robi robotę, właśnie o tym, o to mi chodziło, a tutaj gościu w ogóle zrobił kick-offa. Nie wiedziałem, że to jeszcze działa, tak <laughs> szczerze, nie byłem na to przygotowany. O, ale mnóstwo miejsca ma tutaj Leo Messi, dawaj Drogba, biegnij, biegnij, to tam tylko Rüdiger jest, wrzutka na Drogbę, Drogba, no nie udało się, bardzo fajna próba, no ale co, no nie udało się, szkoda. Ashley Cole, wrzutka na Lewandowskiego, Lewandowski jeszcze na Drogbę, Drogba, <laughs> ale wyskoczył i to jest bardzo zabawne. <laughs> Ale Maldini chciał zablokować piłkę. Wjechał przez przypadek w Kyliana Mbappe. Będzie rzut karny. Zobaczmy, Kylian Mbappe, prawy górny róg, trzy do jednego. No ciężko będzie wygrać z tym gościem, ale oczywiście będę się starał. Oj, Frimpong, już widziałem, że to będzie wspaniałe podanie, ale Hadzi, troszeczkę więcej inteligencji, proszę cię, no. No nie oszukujmy się, tutaj powinna paść bramka z mojej strony, a teraz Kylian Mbappe wychodzi sam na sam, czy Fabinho go dogoni? Wow. Zobaczmy, Oszaka, kolejne bardzo fajne wypuszczenie Leo Messiego. Messi, jakaś wrzutka na Lewandowskiego. Lewandowski! No coś ten Lewandowski słabo składa się do tych, kurde, takich akrobatycznych uderzeń. Szkoda, bo to fajnie wygląda, lubię tak strzelać. Vinicius Junior.
Ej, dziwne animacje ma czasem ten Van der Sar. Generalnie jest bardzo solidnym bramkarzem, ale czasem jakiś taki wylew delikatny mu wejdzie, że to hit, nie? Dobra, jeżeli nic nie wychodzi, po prostu na boisku powinien pojawić się Cristiano Ronaldo, Rafael Leao. No i to teraz powinno chodzić. No wydaje mi się, że możemy jeszcze jakąś brameczkę tutaj strzelić. No dopiero pięć do jednego jest, tak? Mamy czas. Dobra, Ronaldo. Dawaj. Dawaj główkę, no to nie miało tak wyglądać, no. Bardzo dobrze gra ten rywal, bardzo ciężko jest mi w ogóle wyprowadzić jakąkolwiek akcję, co dopiero wrzucić, no. Dobra, może chociaż Hadzi jakąś fajną wrzutkę, no, no to było niesamowite, no może niepotrzebnie przyjmowałem tą piłkę, ale chciałem mieć po prostu więcej pewności, a teraz się zachowałem jak idiota w tej obronie, przesuńmy się bramkarzem. Dobra, sześć do jednego, nie ma sensu już ciągnąć tego spotkania dalej, rywal był po prostu z dwa levele lepszy ode mnie, tego nie będę ukrywać. Ale przynajmniej bardzo fajnie się bawiłem w dzisiejszym odcinku, co prawda może jakoś dużo tych goli z główki czy z wykorzystaniem tego aeriala nie strzeliłem, ale zabawa bardzo fajna, fajnie jest pograć troszeczkę takimi większymi napastnikami. Przy okazji zblokowałem sobie panią Reiten, no foder klasy premium, nie ma co się oszukiwać, pani Reiten raczej nie znajdzie miejsca u mnie w jakimś składzie, może do jakichś wyzwań, ma fineski, ma wrzutki. I jeszcze na koniec odbierzemy sobie ewolucję Maldiniego już po pierwszej ewolucji, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Słyszymy się w jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!